Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj z Andrzejem na kanale. Siema.
Cześć, hej, miło mi.
Andrzej ma taką kolekcję, słuchajcie, japońskich samochodów, głównie samochodów czteronapędowych, że po prostu szczena mi opadła wielokrotnie.
Kalender.
Ale wśród tych samochodów jest po prostu coś wspaniałego, taka perełka perełek. Oczywiście widzieliście, bo klikaliście w ten film, co to jest za auto. TommyKaira M20b, czyli to nawet nie jest Subaru. Teraz pokażmy sobie i opowiadajmy sobie trochę o tym samochodzie, bo tutaj jest naprawdę o czym opowiadać.
<laughs>
Co ty możesz powiedzieć o tym samochodzie, no? Ale to ja powiem, bo ja powiem coś, co mnie fascynuje w tym samochodzie, bo nigdy jeszcze nie miałem do czynienia z samochodem japońskim, takim stuningowanym tak, żeby tuner nadał swój numer VIN, swoją tabliczkę znamionową, swoją nazwę, swoje znaczki i tak dalej, bo wszystko to jest w tym Tommykairze.
No, że go to... A, no właśnie, może będzie łatwiej. <laughs> No może z winem chyba jest chyba oryginalny, jest dodana tabliczka znamion, tak.
A, czyli VIN jest normalnie Subaru. A co ma w dowodzie napisane?
To jest trudna sprawa, musiałbym to sprawdzić, to było pytanie nieprzygotowane. <laughs> Albo raczej ja nieprzygotowany do pytania. Ale to musiałbym zerknąć, ale wydaje mi się, że chyba Subaru Impreza, tak mi się wydaje, tak.
No, Subaru Impreza ma. O, to ciekawe.
Tak, ale nie jestem pewien, także
No bo trochę trzeba też powiedzieć o tym tunerze, bo ja sobie tak szybko posprawdzałem, no bo oczywiście coś pamiętałem, ale nie pamiętałem tych niektórych szczegółów. TommyKaira, bo to dwóch panów było, zaczynali, jak połączyli się razem i zrobili swoją firmę w latach 80., zaczynali najpierw od 201, najpierw 190 zrobili, potem zrobili 124 i dopiero potem przeszli na Japończyki, zaczęli robić Nissany, Nomen Omen Skyline też się nazywał M20, tylko bez B, nie?
tak. Skyline. Mhm.
I tak sobie ciachali te samochody, potem zaczęli ciachać Subaru. Robili też takie śmieszne auta, jakieś baby gangi, jakieś mikry, zrobili Chevroleta, Matiza,
Oni mają w ogóle swój własny samochód, który jest tak wyprodukowany.
ZZ, no. Grało się w Gran Turismo.
Młodzież zna z gier, tak? <laughs> Ten pojazd, tak.
Tak, grało się. Chyba w trójce był, nie? W Gran Turismo, jeśli dobrze pamiętam.
Ja to słaby gracz jestem, także to słabo kojarzę.
Ja się zaraziłem poniekąd japońskimi samochodami właśnie przez Gran Turismo. No, od 97 <laughs> gram w tę grę.
<laughs> Ja to bardziej, to ze względu na wiek, to bardziej z mojej młodości, to Subaru Impreza, GC, GC <laughs> ósemeczka, niebieska na złotych felgach, także
No to powiem się, że my w podobnym wieku jesteśmy. Znaczy, ty możesz sobie pozwolić na to, co ja mam tylko w wirtualu. <laughs>
<laughs> to różnie to bywa, no ale czasem można. <laughs>
Słuchaj, no to jest samochód stuningowany. Chyba najważniejszą rzeczą tu jest silnik, nie? Tak jakby się nad tym zastanowić.
Tak.
Stroker na 2.2.
Na 2.2, tak.
Zrobiony. No ogólnie rzecz biorąc, samochód tam takimi detalami, no ogólnie jest obrandowany tommykaira po prostu od wszędzie, tak, znaczki jest praktycznie tutaj, no gdzieś te znaczki Subaru są pousuwane.
Wszędzie, no.
No wygląda tam inaczej, powiedzmy inny zderzak. Ta akurat wersja pod kątem foteli ma oryginalne fotele, ale tam mogły być fotele w Recaro, takie no trochę analogiczne jak w Lancerach były z obszyciem tommykaira.
Ale mogły być też tommykaira. Mhm. Oni go chyba tylko przez rok robili, nie? Dobrze myślę?
Tak, no bo to tak jak było, no
2000, który to był pierwszy?
bo bugeye no to był robiony przez dwa lata chyba, tylko to też jest, każda wersja jest tam powiedzmy co rok była jakaś tam zmiana, nie wiem jaka jest zmiana tam między 2.1, 2.2.
Bo tommykaira też Hołka zrobił, nie? Też.
Tak, też kojarzę. Tam tych pozostałych modeli tam nie jestem jakimś super specjalistą tutaj od ogólnie ich tutaj produkcji tunerskich.
Ale temat rzadki, nie?
Także tak.
Bardzo.
No, różnie się tam
30 sztuk?
nigdzie nie mogłem takich bardzo rzeczowych danych znaleźć, no ale można przyjąć, że około 30-40 sztuk. Gdzieś tam obserwuję giełdę tą japońską, która się tam, to bardzo rzadko przez ostatnie półtorej roku, no to jeden taki samochód się gdzieś tam pojawił.
Mhm.
Też była, chyba wydaje mi się, że była GC8 przez nich zrobiona, także
Mhm. Robili, no. I kombiaki chyba też robili, nie?
to nie chcę konfabulować.
To sprawdzimy.
<laughs> Tak.
Jeśli tak, to teraz sobie wyświetlimy zdjęcie takiego kombiaka, a jeśli nie, to was przepraszam, że konfabuluję.
Jak to było, tak, także.
No i on jest troszeczkę dłubnięty, nie? W stosunku do tego japońskiego.
Tak, jak dobrze pamiętam, to jest chyba 300, albo 355, albo 365 koni zrobione, zresztą ze względu nawet na zwiększoną pojemność. Także no mechanicznie kwestie silnikowe. No, zewnętrznie na przykład to były felgi były dedykowane jakby dla tego samochodu. No, charakterystyczna ta tylna płetwa.
A powiedz mi, porównywałeś, no bo Japończycy pewnie nie podawali osiągów tego samochodu, nie? Porównywałeś go jakoś do innych swoich Subaru?
To znaczy samochód jeździ bardzo tak w porównaniu, bo ja bardzo więcej mam GC8, no to w porównaniu z GC8 jest bardziej taki cywilizowany, no chociażby tam jeżeli chodzi o wnętrze, w ogóle no inna trochę model trochę do przodu. Także no, mocowo on jest bardzo taki przyjemny, idący z dołu obrotów, taki no elastyczny, także no trudno powiedzieć, bo część samochodów mam takich, które mam schamowanych, to wiem jak one chodzą, no w porównaniu z GC8 tam z kupetą, która jest no bardzo sierżmierznym samochodem, to kwestie odczuć są zupełnie inne jak w porównaniu z tym samochodem.
Mhm. Mhm. Też ją musimy kiedyś pokazać, musimy wrócić tutaj do ciebie i muszę. Mhm.
Nie no, wspaniały jest. To jest po prostu... A powiedz mi, jaka jest historia zakupu tego samochodu, bo do Japonii po niego poleciałeś?
Historia zakupu była związana z wycieczką do Japonii ogólnie, taką, <laughs> tak, zakup spontaniczny trochę powstał, bo pojechaliśmy sobie no, do Japonii ogólnie, tak, no, Japonia jest w ogóle bardzo ciekawym krajem do zwiedzenia, polecam wszystkim.
Czyli zakup tak zwany spontaniczny.
I pojechaliśmy zobaczyć giełdę tokijską, na którą nam się nawet udało wbić tam do środka i wracając, ta giełda tokijska jest to taka no, trochę oddalona od Tokio. I wracając, jechaliśmy oglądając różne miejsca i w pewnym momencie przy drodze był taki jakiś komis, sprzedawca samochodów i patrzymy, o, stoją jakieś lancery, no to ciach, zawrotka na ten parking i tam się okazał raj po prostu samochodowy. Między innymi to taki duży, duży handlarz w Japonii, który kupuje do Stanów na zamówienia samochodów dla siebie do sprzedaży. Z ciekawostek po oglądaniu tam samochodów, gdzie na przykład na parkingu stało, nie wiem, Skyline'ów R34, GTR-ów około tam, nie wiem, z 15, co robiło wrażenie, to nas człowiek, który tam akurat, to jest taki Hiszpan, który tam mieszka, zaprosił nas, żeby to chodźcie, pokażę wam w hali coś. No i tam akurat to nie ich samochód, ale wydaje mi się, że kupione po prostu dla amerykańskich klientów.
Czekali, aż one będą miały 25 lat pewnie, tak? To było parę lat temu.
Czekali tam na rocznik, ale pokazał nam halę, gdzie stało z GTR-ów około 50 sztuk.
Mhm. Ja pierdzielę.
Także takie <laughs> ciekawa rzecz. Na cały plac zastawiony no, około, nie wiem, 70-80 samochodów, no Silvia, no wszystkie takie interesujące się japońskimi.
I TommyKaira.
I TommyKaira, który trochę on, powiem szczerze, że gdzieś właśnie ten Manuel nas tam zainteresował tych samochodem, wiadomo, chciał go sprzedać. I tak żeśmy go obejrzeli, będąc tam jakieś około 2 tygodni, tak żeśmy sobie myśleli o nim i wracając z powrotem do Tokio, mówię, dobra, chodź obejrzymy do syna mojego starszego, obejrzymy, zobaczymy, jak to wygląda. No i tam żeśmy targu dobili gdzieś tam. Samochód jest ciekawy, bo ma no, niewielki przebieg, około 50 paru tysięcy, naprawdę, jeżeli chodzi o wnętrze, no to jest w super stanie.
Czyli jeszcze Japończycy uważają, że jest nowy, nie? Bo oni tak do 100 tysięcy mniej więcej.
Tak.
Potem się pozbywają, bo już gruzy.
Także no, w stanie jest naprawdę bardzo, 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 bardzo fajnym. A w Japonii to różnie bywa, także ten mit tego samochodu japońskiego, który zawsze jest idealny, to jest różny, bo można samochód kupić, który ma 15 tysięcy i 20 lat, a można też kupić samochód, który ma 15 lat i wygląda, jakby miał 125 lat.
Mhm. Mhm.
Także to różnie po prostu bywa.
Na szczęście do Polski przyjeżdżają prawie same ładne japońskie samochody.
<laughs>
Przynajmniej z tego, co pokazuje się na spotach na przykład.
Lub też no, czasami no, trzeba tam przywrócić, bo zaletą Japonii jest to, że no, są rejony Japonii, gdzie ten rdza jest problemem lub ten samochód jest porzucony gdzieś tam w bambusach, no i niestety zakwitnie pod kątem rdzy, no ale w większości no, rzadko kiedy zdarza się ta rdza, trzeba uważać na to.
Mhm. Mhm.
Ale problemem jest no, słońce, spalone lakiery, tapicerki gdzieś tam wyblakły od słońca, bo te samochody stoją.
Mhm.
Tak.
Mhm.
Także no, pierwszy dzień no, za tego wyjazdu akurat gdzieś byliśmy w hotelu właśnie w Tokio, w dzielnicy takiej powiedzmy nieturystycznej. Idziemy coś zjeść i tam spotykamy Alpinę BMW ojoj, w kupecie, nie pamiętam jaki to jest tam symbol, to jest 635 tam CSI to jest tam, to jest też i Alpina, nie pamiętam modelu, no ale tam egzemplarzy, syn sprawdził, nie wiem, 70 egzemplarzy wyprodukowanych i stoi gdzieś tam taka widać, że nie jeżdżona po prostu.
Mhm. No to tam chyba było, że w Japonii było jakoś tak, że nie było BMW, nie? Najpierw była sama Alpina i dopiero potem oni zaczęli BMW sprzedawać. Tych Alpin tam jest relatywnie dużo. I kierownica oczywiście z lewej strony, nie? No bo to jest prestiż w Japonii.
Tak. To jest w ogóle tam ciekawe, bo to...
To ja taką historię słyszałem, no Honda w pewnym momencie sprzedawała jakiś model na Japonię produkowany w Stanach z kierownicą z lewej strony.
Mhm.
Normalnie sobie w salonie można było kupić Hondę.
No to jest naprawdę ciekawe, no bo nie wiem, kupno Mercedesa, nie wiem, jakiegoś nawet współczesnego, który ma tam 10 czy nie wiem, 14 lat, który no, wychodzą przecież z kierownicą po prawej stronie, a tam jednak <laughs> z jakichś powodów kupują, że jest po lewej, tak?
Tak. Tak.
No tak, oczywiście.
Przejdziemy się? Przewieziesz mnie kawalątek tym samochodem?
No to może masz ochotę ty pojechać, także. <laughs>
Ochotę to ja mam, tylko mam rowerowe buty, czy ja dam radę?
Dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Tak, to jest cywilizowany samochód. No dobra, to się spróbuję przejechać. No.
Ej, w porządku, no to muszę się przeszkolić z kamerowania.
Co my tu mamy w ogóle? Mamy tutaj spray na intercooler mamy, tak?
Tak. Ona ma chyba wersję też w automacie, ręcznie, jakieś takie rzeczy.
Tak, jest domyślnie.
Podobnież to robi robotę jakąś.
Cichutki jest w miarę.
Tak, on jest taki cywilizowany. No to ja ciekawych rzeczy to właśnie
Zamkniemy sobie szybki, co?
jest.
Klimę sobie odpalimy? No, albo i nie.
Tak, chyba, a, bo tak, nie, powiem tutaj.
O!
Powinno działać.
System opłat japońskich.
Tak, bardzo przyjemny.
Jaką ma gałeczkę w ogóle, kurde.
Gałeczka jest tu, nie wiem, czy mi się tam uda, bo domorosły operator jestem, ale tak, to jest.
No nie, no dziękuję bardzo za możliwość przejażdżki przede wszystkim, kurde.
<laughs> Także no, są ciekawostki, no, dywaniki. To w Japonii to w ogóle, bo u nas nie jest to takie jakieś bardzo znane, takie ciekawe, ale w Japonii to oni, no każda rzecz związana z tym TommyKairą gdzieś tam na giełdzie jak się pojawia, typu znaczek czy coś, to jakieś tam miliony monet za to chcą, no bo u nas jest to nieznane, a u nich no doceniane.
Mhm. Ten spoiler w tym lusterku, po prostu ta wycieraczka, Jezus.
Także
Ten kurnik tutaj, no wspaniały to jest. No dobra, no to zobaczmy, czy w tych rowerowych butach dam radę tym ruszyć.
jak to powinno się udać.
Zamkniemy szybkę.
Ale jest wspaniałe. Kierownica Momo. Taka jak w normalnym Subaru, czy zmieniali?
Tak, tu jest kierownica standardowa.
No dosyć duża jest, nie? Dosyć duży wieniec ma.
Tak, ona jest taka, no nie.
W lewo chyba pojadę, nie?
Nie.
Żeby...
Wydaje mi się, że tak lub może, no może tak, bo może tak, tu nas tam wytelepie okrutnie.
Bo tu jest kostka, to szkoda tego samochodu. A zawieszeniowo co to jest? To jest STI zawieszeniowo, czy...
Zawieszeniowo akurat ten egzemplarz ma seryjne zawieszenie, ale też jako opcję, bo są, ja udało mi się kupić taki katalog sprzedażowy, który wygląda analogicznie jak katalog przez Subaru wypuszczany. No to było właśnie w opcji były te fotele, których ten egzemplarz nie ma i było zawieszenie takie przez nich dedykowane.
Mhm.
Natomiast ten egzemplarz nie ma gwintowanego zawieszenia, bo tam było chyba gwintowane to, które oni dawali opcjonalnie.
Mhm. No tak, no to rzeczywiście jest troszkę tak blisko serii, nie?
Także
No takiej...
tak, no
Tak jak STI-em sobie kiedyś pojeździłem od kolegi, to takie też miałem wrażenie, że on tak mniej więcej wybierał nierówności. No tu i mamy taką szpetną drogę, nie? Na tym FSO.
tak, niestety tutaj jest.
Ale za to mamy fajny klimat industrialny. I ten samochód ładnie się tu prezentuje.
Tak, no klimat FSO jest tutaj bardzo, bardzo przyjemny, tak.
Kurde.
Motoryzacyjny.
No powiem Ci, że takim samochodem to jeszcze nie jeździłem, takim stuningowanym. No wiadomo, że najbardziej w serduszku to pewnie jakieś Nismo by było albo jakieś TRD. Ale to jest też wspaniałe.
O, i tu możemy w lewo skręcić. O, tutaj.
Zawsze jak się potem przesiadam z kierownicy samochodu z kierownicą z prawej, to mi się myli. I na przykład jadę normalnym autem i zjeżdżając z ronda odpalam sobie wycieraczki.
Tak, tak. To od razu widać, że jak ktoś, nie wiem, Europejczyk jest w Japonii albo ktoś wsiądzie w taki samochód, to od razu po wycieraczkach widać, że to...
Mhm. Ale na odwrót nigdy nie. Z kierownicy w samochodzie RHD nigdy.
Chyba najbardziej to takie no, trudne do przyzwyczajenia to jest właśnie kierunkowskazy wycieraczki. Ja dość często jeżdżę samochodami z kierownicą po prawej stronie. O, tutaj mam normalną sytuację na FSO, tutaj skończ, tak.
<laughs> Normalna sytuacja. Czy tu mam jakąś temperaturę oleju gdzieś?
Temperaturę oleju to tutaj nie ma.
Nie mamy.
Tak.
Czyli tak naprawdę, ale pewnie jeszcze się nam nie nagrzał, nie? Troszeczkę go tak teraz.
Możemy go troszeczkę tutaj.
Oj, ładnie chce iść.
Tak, on czuć, że on to taki jest bardzo, bardzo, bardzo równie oddaje moc, nie.
Mhm. Chyba nie jest wielkie to turbo, nie? Raczej takie...
Tutaj też tam technicznie się jakoś tam nie wypowiem super, super na temat tego.
No bo od 3000 on bardzo ładnie idzie.
A no właśnie on z dołu obrotów fajnie, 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 fajnie się broni.
No. Ale fajny jest, bo jest taki cywilizowany dosyć oczywiście.
Tak, tak. A, to już sądzę, że tak.
Wyłączymy te hip-hopy.
Hip-hopy, gdzie to wyłączyć?
To było.
O! I co? I to jest taki weekendowy samochód, czy na jakiś tor go czasem zabierasz?
Tego mi trochę szkoda. Jakoś tam czasem któryś samochód gdzieś tam na tor właśnie się wybieramy w sobotę na Kielce pojeździć tym żółtym Subaru, które właśnie nas z przeciwka mijało.
Mhm.
Więc tam no, jakieś samochody tak fajnie sobie pojeździć, pokorzystać z tych samochodów tak jak być powinno, aczkolwiek no tak też trochę ich szkoda, <laughs> żeby ich tam gdzieś nie uszkodzić.
Fajny, ma bezpośredni układ kierowniczy, ale chyba też seria, nie? W stosunku do...
Tak mi się wydaje, że tutaj nie było.
Mhm.
Możemy w lewo i tam później na nawrót zrobić i pojechać w tamtą stronę.
Bardzo jest fajny. Bardzo mi się podoba.
Także.
Strasznie, strasznie lubię w tym swoim nagrywaniu tych samochodów to, że potem zawsze jak jestem po nagraniu, to mam tak, kurde, jaki fajny samochód nagrałem, jakbym chciał mieć takie auto. I wszystkie te samochody, które teraz nagrałem, bo to jest chyba już 8. czy 9, takie są właśnie.
O ty.
Wspaniałe to jest.
Nie, bo to <laughs> bardzo mi miło.
Dziękuję bardzo. Serdecznie dziękuję, Andrzeju. To była naprawdę wielka przyjemność.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Nie no, wspaniale, przejechałem się Tommykairą, kurde. <laughs> Chociażby dlatego warto było robić tego YouTube'a.
<laughs> Bardzo.
<laughs> Dzięki.